Cześć! Tym razem opowiem Wam o grupach pompowych PrimoTherm. Wiecie doskonale, że prawidłowo wykonana instalacja centralnego ogrzewania zawiera bardzo dużo elementów, takich jak zawory kulowe, zawory zwrotne, termometry, ym, śrubunki, pompę, zawory mieszające i nieraz na zawory mieszające montowane są również siłowniki. Zamiast składać to samemu, można wykonać taką instalację za pomocą grup pompowych PrimoTherm. Dzięki takiej grupie oszczędzacie przede wszystkim czas, który zaoszczędzacie na składaniu tych elementów. Wykonanie takiej grupy pompowej jest zdecydowanie lepsze niż samodzielne składanie. No i mamy produkt, który jest na pewno szczelny. Grupy pompowe PrimoTherm występują w trzech wersjach. Bez zaworu mieszającego, z zaworem obrotowym mieszającym i z temperaturowym zaworem mieszającym. Występują w dwóch wersjach D N dwadzieścia pięć i D N trzydzieści dwa oraz dostarczamy je bez pompy lub z pompą. Grupa pompowa PrimoTherm sto osiemdziesiąt myślnik jeden składa się z zaworu odcinającego przed pompą, dwóch zaworów odcinających na zasilaniu i na powrocie z instalacji, zaworu zwrotnego na powrocie, z termometrów osadzonych w pokrętło do zamykania i otwierania zaworu kulowego, z kołków rozporowych do montażu tej grupy pompowej oraz o klinkach do montażu czujników temperatury. Dodatkowo mamy jeszcze otulinę styropianową. Grupa pompowa PrimoTherm sto osiemdziesiąt myślnik dwa, w naszym przypadku akurat wersja z pompą, różni się od grupy pompowej PrimoTherm sto osiemdziesiąt myślnik jeden tym, że w grupie pompowej sto osiemdziesiąt myślnik dwa mamy zawór trzydrogowy mieszający z trójnikiem. Dodatkowo w elementach dostawy jest siłownik elektryczny A R M trzy cztery trzy, a w przypadku jeśli wybraliśmy wersję z pompą obiegową, dostarczamy również wtyczkę elektryczną. Grupa pompowa PrimoTherm sto osiemdziesiąt myślnik trzy jest bardzo podobna do grupy pompowej sto osiemdziesiąt myślnik dwa. Różni się przede wszystkim zaworem. W grupie sto osiemdziesiąt myślnik trzy mamy zamiast zaworu mieszającego trzydrogowego zawór temperaturowy, który zabezpiecza nam kocioł przed powrotem zimnej wody.
Grupy pompowe PrimoTherm, które dostarczane są wraz z pompą, wyposażone są w pompę o wysokiej sprawności energetycznej wraz z wtyczką elektryczną i są to pompy, które potocznie nazywamy pompami elektronicznymi. Kolejną zaletą naszych grup pompowych jest możliwość zamiany stron, jeśli chodzi o zasilanie i powrót, dzięki oczywiście zamontowanym w grupie pompowej śrubunkom. Do tego celu też przystosowana jest obudowa przednia styropianowa, która daje nam możliwość wyjęcia odpowiedniego elementu w taki sposób, by grupa pompowa była prawą bądź grupą lewą. Poza tym każda grupa pompowa posiada trzy takie kieszenie, w które wkładamy czujniki temperatury. Dzięki temu nie musimy kombinować z trytkami bądź sprężynkami, żeby zamocować czujnik, tylko wystarczy, że włożymy go w odpowiednie miejsce. Grupy pompowe PrimoTherm R T A są to grupy, które zabezpieczają nam, y, instalację przed powrotem zimnej wody do kotła. Y, takie grupy pompowe powinny być zawsze montowane w przypadku, kiedy mamy, y, mm, sytuację, gdzie zamontowany jest bufor ciepła. Taka grupa pompowa zawsze dostarczana jest z pompą elektroniczną, której nie ma możliwości, yy, zdemontować. Grupa pompowa R T A składa się z trzech zaworów odcinających ze śrubunkami, z zaworu temperaturowego o nastawie czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć lub sześćdziesiąt stopni oraz zaworu antygrawitacyjnego. Do tego mamy trzy termometry na każdej z dróg i otulinę styropianową. W zależności od rodzaju instalacji montujemy różne grupy pompowe. Grupę pompową PrimoTherm sto osiemdziesiąt myślnik jeden montujemy wtedy, kiedy nie ma potrzeby żadnej regulacji na instalacji. Czyli w sytuacji, kiedy montujemy grzejniki bądź ładowanie zbiornika na ciepłą wodę użytkową. Grupę pompową PrimoTherm sto osiemdziesiąt myślnik dwa montujemy, kiedy konieczna jest regulacja temperatury, na przykład w przypadku ogrzewania podłogowego. Grupy pompowe PrimoTherm sto osiemdziesiąt myślnik trzy montujemy, kiedy musimy zabezpieczyć powrót do kotła przed zbyt niską temperaturą wracającą, bądź w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z instalacją wyposażoną w bufor. Alternatywnie możemy zamontować grupę pompową PrimoTherm R T A.
Uzupełnieniem oferty grup pompowych PrimoTherm są rozdzielacze K S V. Takie rozdzielacze montujemy w sytuacji, kiedy mamy do zamontowania więcej niż jedną grupę pompową. Te rozdzielacze występują w wersji dla dwóch bądź dla trzech grup pompowych oraz w wersji ze sprzęgłem hydraulicznym lub bez niego. Taki rozdzielacz wyposażony jest w uchwyty do montażu, w kołki rozporowe oraz w belkę. U góry mamy śru-, półśrubunki do grup pompowych, na dole mamy gwinty zewnętrzne do zamontowania w stronę kotła oraz podejścia pod uchwyty. Rozdzielacze K S V ze sprzęgłem hydraulicznym różnią się od rozdzielaczy bez tych sprzęgieł tym, że mamy dodatkowo dwa wejścia z gwintami wewnętrznymi do zamontowania na przykład zaworów spustowych bądź, y, czujników temperatury. Dodatkowo zwróćcie uwagę, że rozdzielacze ze sprzęgłami hydraulicznymi podejścia od strony kotła mają zlokalizowane szeroko, a rozdzielacze bez sprzęgieł hydraulicznych miały je zamontowane bardzo blisko siebie.